Chcąc obciąć paznokcie u małego człowieka, na samym początku czekamy. Nie ma konieczności tego, żeby tę płytkę paznokciową ścierać. Możemy zaczekać przez pierwsze 21 dni życia maluszka. Po 3 tygodniach, nawet już wcześniej, możemy delikatnie tutaj starać się masować tę płytkę paznokciową, zwłaszcza u tych górnych części paluszka, po to, żeby wycierać te elementy, które będą się skruszały. Natomiast po tych 3 tygodniach możemy delikatnie obciąć te paznokcie, raczej takimi nożyczkami, które są tępo zakończone na końcu, tak żeby w razie jakichkolwiek sytuacji, gdzie dziecko się ruszy, nie skaleczyć tego naszego małego człowieka. Wkładamy palec do rączki dziecka, najlepiej w momencie, kiedy maluszek śpi albo jest karmiony, i delikatnie na prosto obcinamy tę część, która znajduje się nad opuszką palca. Nie obcinamy paznokci zbyt krótko i też nie nadajemy im żadnego kształtu migdełkowatego czy innego, nie ma tutaj to zupełnie żadnego sensu.